Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Vlog jest jeszcze z nadmorza. E, mamy dzisiaj czwartek, czyli tak naprawdę to miał być dzień naszego wyjazdu, ale przedłużyliśmy e, ten wyjazd o jeszcze jedną noc. Czyli dzisiaj mamy czwartek, jutro piątek, e, wracamy jutro. No i stwierdziłam, że jeszcze dzisiaj nagram jakiegoś vloga. E, także nie przedłużając już tego wstępu, powiem Wam tylko tyle, że jest koło godziny szesnastej, także e, ja już jestem mega, mega głodna, bo jedliśmy rano śniadanie. E, wyszliśmy na plażę, planowaliśmy siedzieć tam jakoś do godziny trzynastej, mm, potem wyjść na jakieś kawę, na jakąś kawę, ciasto i potem e, na taki późniejszy obiad. E, no ale na plaży posiedzieliśmy dzisiaj trochę dłużej, bo to znaczy codziennie siedzieliśmy dużo dłużej, bo nawet do czwartej, piątej, ale y, nie posiedzieliśmy tyle, ile planowaliśmy, tylko wróciliśmy jakoś koło trzeciej, przed trzecią. No i ja właśnie się wykąpałam, ogarnęłam, nie wiedziałam, co mam zrobić z makijażem, bo um, trochę opaliłam twarz i nie wygląda to najlepiej. No ale okej, jakoś tam w miarę się ogarnęłam, także zrobimy to teraz na odwrót. <laughs> Idziemy najpierw na obiad, potem na jakieś kawę i ciasto. Mam już trochę włosy mokre, ale, ale to nic, już sobie doschną. Właśnie przed chwilą Wam jeszcze wrzuciłam vloga, którego tutaj nagrywałam. Dopiero też zobaczyłam, że mam okropną tutaj jakość tutaj w tym domku, w tym pokoju. Nie wiem dlaczego, dlatego nie będę przeciągać. Wychodzimy na dworze, będzie um, lepsza jakość zdecydowanie. I tak właśnie tutaj patrzę, no film się przed chwilką dodał, dlatego jeszcze chwilkę nad tym spędziłam. Paweł już wyszedł, wyszedł z Wiktorią. Chciałabym Wam wszystko szybko powiedzieć. E, no i tam czeka na dole brat z żoną i z dzieciakami, także nie przedłużając, będzie jeszcze, powiem Wam tylko tak właśnie tytułem wstępu, że e, jesteśmy jeszcze nad morzem, to jest ten ostatni dzień taki na wykorzystanie, no i na moje vlogowanie. Nie wiem, czy ten ostatni vlog mi dobrze wyszedł, czy nie, ale to był w sumie taki pierwszy vlog. Um, pierwszy raz gdzieś vlogowałam na wakacjach, o, może tak. Dzisiaj będzie drugi, także zobaczymy. Zapraszam do oglądania oczywiście i do spędzenia tego czasu z nami.
Like a broken soul in a wonderland without angels. That is how I feel when the mirror shows me a stranger. Yeah. And I know they're just fragments of a world
Wspomnienie. Z Pawłem Michalskim mam wspomnienie.
Wszystkie
No, to wczoraj, przedwczoraj.
Co? Wszystkich widać? Nas widać tylko. Przyszliśmy na ciacho, tak? My już jesteśmy po obiedzie. Teraz będzie deser, tak? Na ciasto? Na co masz ochotę? Co Miłoszu będziesz jadł?
sernik.
Ty będziesz sernik jadł? Ja, ch- ja chcę wuzetkę. Mam ochotę na wuzetkę. Takie ciasto. To moje ulubione.
Ja sobie chyba rybę patroszę, bo nie odbiera.
Jeszcze zrobię tego, boomer.
where your absence all I get to see.
Take me back to the planet, the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to
Jest już wieczór, zdążyliśmy być w pokoju, przebrać się i przebrać Wiktorię. Zobaczymy, czy nam zaśnie. Idziemy taką boczną drogą, ścieżką w zasadzie. Jak nam teraz przyśnie, to pójdziemy jeszcze zobaczyć zachód słońca ostatni raz. Ale to zależy od tego, czy zaśnie, bo jak nie, to ciężko będzie, bo byliśmy raz i nie, nie było zbyt lekko.
Może nam się uda, jak przyśnie.
Bo się wiadomo, ta, tarzała w tym piasku i chcielibyśmy już tak nawet na luzie, żeby sobie przysnęła. Potem ją tylko przełożymy na śpiąco do łóżka i, i byłoby ok.
Do łóżka. Spakujemy się i będziemy...
Pokażę wam może jeszcze tutaj coś, co nieco przed nami, jakieś uliczki i, i może jeszcze plażę. Ostatni raz.
Tak, a jutro będziemy rano wyruszać do domu. Niestety. Po takich fajnych wakacjach, odpoczynku trochę. Chociaż człowiek jest bardziej zmęczony niż odpoczął, ale było fajnie.
Chyba się udało. Nie wiem na jak długo, mam nadzieję, że już do rana, że uda nam się ją tylko przełożyć. Śpi, na razie śpi, nie chcę zapyszać. Wracamy z powrotem tą ścieżką. E, ta ścieżka nam chyba pomogła ją uspać, bo tak tutaj jest troszkę <laughs> dziurawo i to chyba pomogło.
Zbyt prosta nie jest.
Także wracamy po lody i nie wiem, idziemy już do plaży. Mamy do zachodu słońca jakieś pół godziny.
Na jakiś zachód słońca idziemy popatrzeć
Tak, mamy jakieś pół godziny do zachodu słońca, więc nie wiem, czy już idziemy. No ale tak, zanim dojdziemy po lody, tak powoli. Może sobie tam jeszcze chwilę posiedzimy.
i się uda.
Nie no, gdzie dużego?
Średniego?
Średni, to już ostateczność, tak.
Mieszany? Mieszany?
To i tak jest duży. Ale uwielbiam te lody, e, takie świderki. Te takie dokładnie jak to jest pokazane. Nie? Uwielbiam te lody. Aż strach będzie stanąć na wagę, jak wrócimy. Tak coś czuję. Muszę to powiedzieć, bo aż śmiesznie. Jak, jak zwykle Pawłowi spadł lód.
Oczywiście.
<laughs> Czekając na gofra już się pozbył loda, no ale
To, yy, nie mogło być inaczej, gdyby się coś nie stało, no kurde.
pan był na tyle miły, że nie zapłaciłeś za tego drugiego, nie?
Mm-mm. Chcecie loda?
<laughs> Ale normalnie ty z tym, nie wiem, z tymi takimi swoimi trafami to przebijasz wszystkich chyba.
Nie, zrobił w cenie. Nie, i no.
me. Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight.
Szliśmy tak sobie powoli e, tym takim deptakiem e, obok morza. Tu wam zrobiłam przebitki taką właśnie ścieżką. I nie było <laughs> żadnej wolnej ławki. I tylko jedna jedyna w tle się po prostu tak wyłaniała, że jest pusta. Tak była widoczna po prostu z daleka. I Paweł po prostu wrzucił szybszy bieg.
Doszedł tutaj szybko. O, i tym sposobem mamy chwilę, gdzie usiąść. Przyjemnie tak tutaj posiedzieć, nie?
Hmm?
Tak.
Jeszcze fajnie, jakby tych drzew nie było. I czemu?
Nie, właśnie niekoniecznie.
Bo byś widziała sobie morze.
Nie, no tak. No widziałabym morze, ale wiesz, no zejdę za chwilę i też będę, wiesz, widziała morze. A tutaj tak fajnie, bo zielono, dużo drzew, spokojnie. Nie wieje, nie szumi, bo jednak popatrz, jakby tych drzew nie było, to tak byśmy sobie tutaj spokojnie chyba nie posiedzieli.
No nie, bo pewnie by było bardziej słyszeć, słychać ten...
Chociaż no... No, chociaż no w sumie też, no widząc morze... Nie, dziękuję.
A nie chcesz truskaweczki?
<laughs> Nie, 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 nie. Nie mogę tak borówkę, tylko mogę tak ten?
Mhm.
<laughs> Paluchem. No dobra. Borówki uwielbiam. Nie, dziękuję. Nie, bo jak widzę tą bitą śmietanę, to po prostu mam już dość.
No, proszę. No tu nie ma.
Nie, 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 nie.
Hmm.
Nie jest już mi tak słodko. Ten lód to jednak był trochę za duży. Nie wiem, jakiś taki duży był, nie?
Pan od serca dał nam.
Pan chyba dał od serca. Braliśmy już średnie tutaj, ale, ale chyba żaden nie był taki duży.
I, no źle trafialiśmy wcześniej w złe lodziarnie.
Nie no, nie gadaj tak.
<laughs>
<laughs> Nie no, po prostu wiesz, jakiś taki, jakiś taki chyba przypadek, bo był naprawdę duży. I teraz tak mi słodko. Mimo że wzięłam mieszany, wzięłam czekoladę z...
A wiesz jaki dobry?
Nie, nie, po prostu jak nawet na to patrzę. Ładnie wygląda, bo nie powiem. <laughs> Ale po prostu jak widzę, że to jesz, to jest mi tak słodko, że aż... Mm-mm, mm-mm.
Piechotka.
<laughs> Nie. Nie, już bym nie zjadła. Ile mamy do zachodu słońca? Zadzwonimy może po znajomych, bo
dwadzieścia minut, ale oni już chyba są, a nie wiem, czy oni tam nie są.
oni już są, bo mieli też iść, to może za chwilkę zadzwoń, spotkamy się tam na dole. No i co? I to będzie tyle. Jutro wracamy. Musimy się jeszcze dzisiaj spakować. Paweł już teraz chciał to ogarnąć, ale ja chciałam jeszcze tutaj przyjść, jeszcze chciałam się do was odezwać, skończyć tego vloga. No i co? No bo potem to już będziemy się widzieć z domu. Niestety, nie? Chociaż mam, mam myśl, żeby jeszcze gdzieś pojechać, ale już może nie nad morze, bardziej gdzieś, e, no nie wiem, w takie góry. To znaczy nie może w Zakopane, tylko bardziej, nie wiem, Świeradów Zdrój. Tak? To są takie bardziej <clears throat> górzyste chyba tereny.
No.
Nie wiem, tak?
No tak, gdzieś się na pewno może pojedzie, coś odpocznie jeszcze trochę.
Świeradów. Kudowa może? Nigdy też nie byłam. Coś takiego, ale to na weekend. To już tylko tak na weekend. Coś sobie, tak, nie wiem, zwiedzić, odpocząć. Fajnie tutaj jest super. W ogóle chyba nie powiedziałam, bo ja nie mówiłam, w jakiej jesteśmy miejscowości.
No nie wiem.
Miejscowość to Międzywodzie. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, ale ogólnie to polecam. Nie? To możemy polecić.
No.
Dużo fajnych miejsc do zjedzenia. <laughs> Wszystko takie dobre. I ogólnie się fa- fajnie się odpoczywa, gorzej teraz będzie wrócić. W ogóle na samą myśl, że e, jutro wracamy i czeka mnie to wszyscy, wszyscy, jakby pranie tego wszystkiego, prasowanie i tak dalej, to głowa taka. <laughs> Ale nie, może jakoś tak szybko to ogarnę, nie? Najgorzej, nie, nasze rzeczy to jest okej, najgorzej jest z Wiktorii rzeczami.
Fajnie jakbym miał jeszcze tydzień urlopu, a to już po, po dwóch tygodniach i do pracy trzeba wrócić.
A, <laughs> tak. Nie no, ja to ogarnę, tylko najgorzej z Wiktorii rzeczami, bo są tak brudne, są tak poplamione.
Tak się brudziła.
Ona tutaj, no po prostu pozwalaliśmy jej na więcej.
No tak.
<laughs> Troszkę naszej w tym winy, no ale... Ale tak żal było i tak, nie wiem, nie dać spróbować czegoś czy, czy coś. Dobra, nie gadam, zbieramy się.
No tak.
Zbieramy się już, tak?
To dzwonisz do nich?
Dzwoń.
To cover up these empty sheets, 'cause I'm incomplete.
Yeah, I'm incomplete. Hey, 'cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete.